Przeszliśmy tutaj teraz na kolekcję dwudziestu kilku odmian. Zaczynamy obserwację tych odmian i omawianie różnic w zaawansowaniu w kwitnieniu, w zaawansowaniu wzrostu, różnic we wzroście oraz w zróżnicowanym podejściu w najbliższym czasie do nawożenia.
Truskawkowe inspiracje!
Zaczynamy od odmiany Verdi, która też tutaj na tej kolekcji jest. Ta jest posadzona wiosną zeszłego roku. Mamy pełnię kwitnienia. Bardzo dobrze się zapowiada. Nawet po tych przymrozkach, no może troszkę tych uszkodzeń na pierwszych kwiatach było. Trochę też jest uszkodzeń na liściach, które dotykały agrowłókniny. Więc tutaj jest taka potrzeba, żeby troszeczkę zadbać i odżywić. Jednym z, proszę Państwa, z preparatów i też, które z takiego szybkiego odżywienia teraz, które będą może potrzebne, to jest Krystalif Foto, który, no tutaj mamy po tych intensywnych opadach magnez mógł być wypłukany. Na dołkach, szczególnie tam, gdzie nie jest tak jak tutaj na zagonach, ale na płask robione, może być utrudnione pobieranie żelaza. Stąd też będziemy obserwować chlorozy zarówno na tych najmłodszych liściach, które związane są z chlorozami żelazowymi, jak też na tych średnich i większych, które no, sygnalizują nam niedobory magnezowe. Proszę Państwa, żelazo i magnez są najistotniejszymi składnikami w produkowaniu chlorofilu w liściach tej fabryki asymilatów, która pobierane przez korzenie składniki przerabia na asymilaty, żeby żywić kolejne liście, żeby żywić rozwijające się owoce. Także dbajmy o tę fabrykę, nie tylko myślmy o samych owocach i nie cieszmy się tylko z tego, że mamy ładne kwiaty, ale liść musi być też ładny, żeby te kwiaty w tej chwili wykarmić i potem te kwiaty, które zaczną się przekształcać w owoce, też karmić po to, żeby dorastały, żeby się ładnie wybarwiały. W pełni kwitnienia, w związku z tym, tak jak mówiłem na ostatnim filmie, kontynuujemy dla takich odmian standardowych to odżywienie krystalon czerwony 20 kg na hektar na tydzień plus 10 kg saletry magnezowej Krystamag. Chociaż, proszę Państwa, możemy też się zastanowić, bo dzisiaj też z gospodarzami tu rozmawialiśmy, z racji tej pogody, tych warunków pogodowych zaczyna się szczególnie na tych bardziej zagęszczonych odmianach czy roślinach pojawiać szara pleść u nasady koron, u nasady liści.
Tam, gdzie jest największa wilgotność i być może tutaj w takich sytuacjach jednak należałoby, szczególnie jeżeli znamy analizę wody i wiemy, że na przykład magnezu jest tam wystarczająco, jednak sięgnąć po saletrę wapniową, kalcynit, żeby tym wapniem troszeczkę odżywić, bo to trochę zawsze poprawi nam zdrowotność wszystkich tkanek, bo dobre odżywienie wapniem, proszę Państwa, to nie tylko jędrność owoców, ale to też zdrowotność liści, zdrowotność ogonków, zdrowotność tych części, gdzie ten wapń trafia. Stąd też w sytuacji, jeżeli są takie warunki pogodowe jak tutaj, ten wapń powinniśmy uzupełnić jak najszybciej, żeby w jakiś sposób naturalny też budować tą naturalną, żywieniową odporność na choroby i niekorzystne warunki. Proszę Państwa, także jeżeli jednak no, w miarę to się dzieje, jest to roślina luźna, jeszcze raz powtarzam, dla większości odmian w pełni kwitnienia, w fertygacji w tej chwili dawki na hektar na tydzień to jest 20 kg krystalon czerwony i 10 kg saletry magnezowej. Ewentualnie, tak jak tutaj, zamiast krystalonu czerwonego, ponieważ nie zakwaszamy, a woda ma wysokie pH, można zastosować krystalon Gena, czyli Super 12 12 36. Wprawdzie teraz po tych opadach prawdopodobnie tu nie ma ryzyka wysokiego pH, gdyż woda deszczowa nie ma wodorowęglanów i nie będzie nam podnosić, więc w takiej sytuacji nawozy właśnie nawet te niepolifosforanowe przy intensywnych opadach deszczowych można spokojnie stosować. Przemieszczamy się właśnie wzdłuż kolekcji, przejdziemy sobie stopniowo na odmiany, które odbiegają zdecydowanie od takiego standardu. To jest odmiana Limalexia, to jest odmiana Munira, które może są właśnie takimi skrajnymi punktami, jeżeli chodzi o relacje azotowo-potasowe. No, doszliśmy właśnie do odmiany Munira. Ta odmiana, jak Państwo też może pamiętacie i ze spotkań w zeszłym roku i z innych filmów ubiegłorocznych, jest odmianą, która wymaga zwiększonego nawożenia azotowego. Stąd też tutaj, jakby widzicie Państwo, jest dosyć, nawet nie dosyć, ale duża ilość kwiatów. Natomiast często obserwujemy to, że może być za mało liścia i one od początku powinny być trochę żywione bardziej azotowo, żeby więcej tego krzaka zbudować. Tak zaleca hodowca. Tutaj też widzimy, że na pewno będzie potrzebny, bo tutaj szczególnie widać te zmiany, te braki takie chlorotyczne, magnezowo-żelazowe, które no, trzeba będzie jakby wysycić właśnie między innymi, czyli na pewno tutaj powinien iść foto. Poza tym myślę, że na pewno też powinien tutaj iść regularnie kalcinit lub saletra magnezowa i to nawet może częściej niż na innych odmianach. I na pewno kontynuujemy nawożenie tym krystalonem czerwonym 12 12 36. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja Na odmianie, co do której hodowca raczej mówi o bardziej ostrożnym nawożeniu azotem. To jest odmiana Limalexia, którą tutaj widzimy. Ona zdecydowanie jest trochę późniejsza i no, z tym azotem trzeba uważać, bo mogą być problemy, że po prostu ten owoc, no, będzie to za bardzo szło w krzaka i natomiast kosztem owoców. I tutaj, proszę Państwa, dla takich odmian, które wymagają trochę mniejszego nawożenia azotowego, warto by może sięgnąć nawet już w okresie kwitnienia na kolejny nawóz, który polecamy w okresie już od dorastania owoców z serii Krystalon, jakim jest Krystalon pomarańczowy. On ma skład 6, 12, 36, czyli ma mniej azotu. Być może, proszę Państwa, warto też no, sięgnąć po analizę wody w przypadku takiej odmiany, bo my często no, dajemy tutaj dla większości odmian, tak jak powiedziałem, saletra wapniowa jest czymś, co pozwala nam dobrze odżywić takim składnikiem jak wapń, który jest takim naturalnym no, czynnikiem, który wzmacnia naturalną zdrowotność i odporność roślin. Natomiast jeżeli my mamy analizę wody, do czego każdego zachęcam, bo analiza wody, nawet jak nie mamy programów opartej o tą fertygację, to nam może dużo powiedzieć, że na przykład możemy mieć problem z mikroelementami, albo że możemy sobie pozwolić na zmniejszenie ilości saletry wapniowej kalcinit w fertygacji takiej odmiany, która jest wrażliwa na zbyt duże dawki azotu. I wtedy po prostu możemy właśnie jakby zmniejszyć tą ilość kalcynitów w fertygacji, jeżeli mamy gwarancję, że w wodzie tego wapnia jest pod dostatkiem. I dbajmy o to, proszę Państwa, dbajmy też przez no, właściwe, proporcjonalne stosowanie nawozów i unikanie na pewno w takiej fazie już chociażby takiego nawozu jak saletra amonowa, który zawiera dużo NH4, kationu azotowego, który będzie utrudniał pobieranie m.in. wapnia, również magnezu. W związku z tym na pewno w takich fazach jak teraz już absolutnie nie jest zalecane i wskazane, żeby stosować nawozy z formą NH4, z formą amonową, bo będziemy mieć i problemy na pewno ze zwiększoną zachorowalnością na choroby grzybowe, z brakami magnezowymi, a również ta NH4 może blokować pobieranie potasu, który będzie istotny dla wzrostu i wybarwiania owoców. Także o tym musimy, proszę Państwa, pamiętać. Zachęcam do robienia analiz i na tej podstawie też modyfikowania, proszę Państwa, pożywek fertygacyjnych na poszczególne fazy. I proszę Państwa, to by było w dzisiejszym odcinku wszystko.
Zapraszam na spotkanie na żywo, które planujemy w Hornigach 10 czerwca. Proszę sobie już zanotować w kalendarzach. Spotykamy się. Myślę, że będzie okazja poodpowiadać na różne nurtujące Państwa pytania. Będę tutaj do dyspozycji i chętnie się z Państwem spotkam, żeby o tym porozmawiać.